Hejka wszystkim! Tutaj! W dzisiejszym odcinku Dress to Impress, ale wyszła wielka halloweenowa aktualizacja. O Jezu, aż się laguje mi tu. I patrzcie, mamy y, bardzo dużo nowych rzeczy halloweenowych, a jeszcze wylosował nam się... <gasps> Tutaj w ogóle zmienili, okej, dobra. Przejdźmy y, i najpierw pomalujmy twarze. Y, a może biały? Czekajcie, jakbym się na biało, dawajcie na biało. Bo będzie halloweenowy outfit Milusie Klaudusi. Tutaj nie wiem, co to jest. Dobra. E, później to obczaimy i najpierw się przebierzmy za coś halloweenowego. Jeszcze wylosowało się emo, więc jak najbardziej pasuje. Ej, ja chcę e, może to, okej. E, to, tylko że jeszcze do tego takie... Co to jest? Nie, te buty mi się nie podobają i mi nie pasują do tego. Matko Bosko, nie ogarniam chwilowo, dobra. Nie chcę tego! Te będą bardziej nam pasowały, o wiele. Tak, tylko że mm, nie chcę tego drewna. O, niech będzie czarna podeszwa, a wstążki może niech będą czerwone. O! I można byłoby... Czekajcie, może ja jakąś twarz od, u, ubiorę jej włosy na szybko. E, twarz, twarz. O! Okej. A włosy? Czyli twarze też są nowe halloweenowe. Tak, te włosy też są na Harley Quinn. Ej, to zaraz sobie jeszcze obczaimy. E, jakie są rzeczy w, e, nowe w Dress to Impress. Ja bym może jeszcze ubrała sobie to i to. Kolczyki i, łańc-, e, i, e, ko-, e, i łańcuszek, lak mózgu. Nie, to troszeczkę odbiera. Dobra, za-, zabierzmy tą pelerynę niewidkę. Hmm, co by tu jeszcze można było? Ej, dobra, outfit halloweenowy mamy już, ale zobaczmy jeszcze, może na V I P-ie dodali coś. Patrzcie, tu są też halloweenowe rzeczy. Jak wampir, faktycznie. Tutaj gitara elektryczna, jakieś ciuchy. Ale jaja, ale aktualizacja fajna. Dobra, nie posiadasz do nowe przedmioty w tej kategorii. Nie wiem, możecie mi napisać, co to jest, tak szczerze, bo nie mam pojęcia. Eee, co to są za te przepieralnie? Tutaj twarze i włosy, to sobie zaraz obczaimy, halloweenowe te. Ciekawe, czy będą teraz same halloweenowe jakieś te, e, tematy. Bo jeżeli jest taka aktualizacja, to byłoby fajnie, jakby były takie halloweenowe, nie? Tutaj widzę, że chyba to są wszystkie rzeczy, które były. Tutaj też. Tu spodnie, spódniczki, sukienki kojarzę. Te ciuchy też kojarzę. Ej, tego swetra nie kojarzę. Szczerze mówiąc, możecie mi napisać, czy ten biały sweter był już wcześniej, czy nie.
Tutaj kojarzę, to wszystko chyba zostało totalnie bez zmian. Tylko dodali tą nową właśnie wysypkę taką. Czy ja bym chciała coś do rąk wziąć? Nie. A, dajmy to. Czy nie? Czy lepiej bez? Kurczę, nie wiem. No już trudno, zostało z tym. I idzie ktoś pierwszy. To jest niby e, emo, ale nope. Okej, tutaj już jest bardziej jak emo. Te buty, jak dla mnie, tak, no na dwa. I patrzcie, można pajęczynę jakąś wsadzić do włosów, bo ona ma. Dobra, zaraz obczajamy, y, jakie są rzeczy halloweenowe. Ej, tu można włączyć halloweenowy e, filtr. Dobra, ten to w ogóle jak emo nie jest. Idzie kolejna gwiazda, która w ogóle nie jest e, za emo przebrana, więc dalej jeden. Ej, ale byłaby beka, gdyby się okazało, że faktycznie teraz losują się same takie halloweenowe e, tematy, na zasadzie właśnie emo, jakieś wampiry i inne tego typu rzeczy. Okej, ta wygląda jak emo. Ona wygląda naprawdę dobrze i wygląda totalnie jak emo, więc e, no dobra, daję pięć. Naprawdę zasłużyła na tą piątkę. Może tylko niepotrzebny ten nóż. Dobra, to czwórka niech będzie. Ale naprawdę w moich notach to jest bardzo wysoko. Uuu, ta też dobrze wygląda. Te oczy, wow, ale ta gorzej niż tamta, więc musi dostać niższą notę. Nie podobają mi się te... Y... Nie wiem, takie... Mi się kojarzy jak w średniowieczu, nie w średniowieczu. Dawno, dawno temu nosili takie majtasy, że mieli takie długie nogawki i właśnie takie... No ale nieważne. E, w każdym razie tutaj idzie naprawdę ładna gwiazda. Nie, ta zasługuje na piątkę. Kurczę, no, mocna konkurencja mi się trafiła, niedobrze. Z jednej strony okej, bo fajnie komentować ładne outfity, ale z drugiej strony, co to jest? E, czemu on jest e, kitkiem? Ma tak nazwę. E, kitek. Okej. Czy to naprawdę był kitek? Dobra. Idzie gwiazda. Eee, niech to będzie, o. Może to? Nie. O. Ten elegan-, te eleganckie są ładne. Mam nadzieję, że będę e, wysoko oceniana i, i zdobędę e, jakieś podium, bo mi się wydaje, że dobrze wyglądałam. Dobra, spoko. Tylko że Kitek wygrał. Co jest? Czy to jest naprawdę Kitek? Ej, poczekalnię zmienili na y, horrorową i tutaj jest obby kościowe. Dobra, czekajcie. No, ty, a tu jest jakiś teleport? Czy to gdzieś przynosi? Chcę zobaczyć gdzie.
Tak, rozdział drugi. To są jakieś rozdziały. Rozdział pierwszy. Czy oni z Dress to Impress zrobili horror? No naprawdę? Dobra. Znajdź L do dom dzieciństwa na przed zmrokiem. Co mam znaleźć? Co jest? Ja nie byłam mentalnie przygotowana na takie rzeczy. Mamy znaleźć jakiś dom przed zmrokiem? I ja słyszę tutaj co chwilę jakieś dziwne rzeczy. Tu jest dom, tu jest dom. Dobra, szybciutko, szybciutko do domu, bo mamy czterdzieści sekund. Znalazłam dom.
Soon, in due time, my is his. Am I even me anymore? I took it. It's too late now.
Okej, nie ogarniam.
Now I'm leaving my home and my parents for who knows how long.
Okej, że opuszcza dom.
I wonder if I'll ever be free again. He poisoned me, and I'm no longer well.
Kiedy będę znowu wolna? Zatruł mnie?
I'm too drained to even pack the few essential items I do own. I wish someone could help me retrieve them. I still need to pack my teddy bear, camera, journal, mail file, Greek tales book, and palette. Could you help me find them and bring them back to me, please?
Co jest?
Just be careful. If they find you, they'll hurt you. Good luck.
Okej, jeżeli nas znajdą, to nas skrzywdzą. Co to za story? Znaleźć te rzeczy do ucieczki. Dobra, ja idę na górę. Tutaj jest misiu, książka, aparat. Jakaś coś. Nie wiem, co to. Aha, tu jakieś klucze trzeba chyba znaleźć. Nie, nie ogarniam chwilowo, bez kitu. Dobra, zejdźmy na dół. A! Nie, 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 zostaw mnie, nie, nie, proszę, proszę bardzo cię. Nie. Gdzie są te rzeczy? Czy one mogą być gdzieś tu na zewnątrz? Ej, tu jest jakby piwnica. No ale tutaj też chyba muszę mieć czerwony kluczyk. Niebieski klucz mam. Dobra, niebieski klucz. Gdzie był niebieski? Chyba, no na pewno w środku domu. Dobra, tu jest niebieski. Czy ten potwór może za mną do góry iść? I co mi to dało? Co mi dało to? Czekajcie, czekajcie, coś mam. Mam aparat? Czyli muszę iść i to dać do walizki teraz. Okej, czyli jedną rzecz mamy. Ty, a tu jest garaż. Jak można wejść do garażu? Do garażu jaki kolor jest potrzebny? Taki fioletowy. Okej. Kluczyk! Złoty kluczyk! No nie, i złoty jest tu potrzebny.
No nie wierzę, nie wiedziałam, że nie mogę wskoczyć na stół. Nie wiem, gdzie on jest, gdzieś się zawiesił. Okej. Okay. Co my tutaj... Na pewno po coś tutaj mieliśmy wejść. O! Pilniczek. Trzeba jej zanieść pilniczek. Dobra. Aaa! Nie wiedziałam, że on może na górę wejść. Co jest? Czekajcie. A da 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 da. Tu nie możesz. Okej. Czerwony klucz. Patrzcie. A czerwony chyba był też tu. Nie, tu jest różowy. Czerwony był do piwnicy chyba, wiecie? Dobra, dobrze pamiętałam, okej. Coś znalazłam. Dziennik, dobra, ale czy coś tu jeszcze jest takiego? Tu jest klucz. Zielony. Ej, a czy mogę zebrać trzymając już coś? Nie, dobra. To muszę ich zanieść. A, nie, nie, nie! No nie wierzę, bardzo źle wyszło. Zanosimy dziennik. Mamy zielony klucz. O, na strych, dobra, właśnie. O Jezu, słyszę jego dźwięki. Jest gdzieś bliżej, dobra, dobra. Yy, Okej, mamy jeszcze jakiś, jakąś książkę, okej. No tu by mógł być jakiś klucz, bo stąd żadnego klucza nie wzięłam. Patrzcie, i jest fioletowy. A fioletowy... A! Nie. Niedobrze. I zostanie nam jeszcze jedno. Nie wiem, gdzie może być ten jeden. Okej. Mamy misia. U tej dziewczyny też nie znalazłam żadnego klucza, więc... Może jest gdzieś tu. Ale jaja. No nie, nie, nie. Dobra. I tu jest paletka. Okej. Oddajemy jej. I wszystko, wszystko już załatwiłam.
I wonder if I'll be safe there, or if he'll follow me.
Zastanawiam się, czy będę tam yy, bezpieczna, czy będzie mnie gonił.
You'll see soon enough. You're in my past. You must follow me into my future. Only then will he begin to understand.
Ja nie rozumiem, o co chodzi zbytnio w tej historii, no ale ej, fajnie, że zrobili coś takiego, bo... Albo to rozdział pierwszy. Dobra. I zapewne teraz jestem w rozdziale drugim. No dobrze, ale na dzisiaj to wystarczy. Jeżeli wam się podoba właśnie takie dress to impress, o Jezu, horrorowe, to dajcie dużo łapek w górę, bo wtedy to będzie dla mnie znak, żeby właśnie nagrać więcej takich odcinków i żebyśmy przeszli może sobie na kolejnym odcinku całą tą story do końca. No i oczywiście też subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, żeby nie omijać takich odcinków. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!